Mały dys.
Jak no, knew, knewny. Let's go, Fellus. Fallus. Ces. No, plantują już.
Plantuję coś.
Plantuj B. O, asystę mam. Jakim cudem. O nie, ojej, ojej, ojej.
Oj, fatalnie.
Ojej, ojej. Granata mam.
O, 0 punktów.
Ja mam asystentkę.
Asystentka, jak się nazywa?
No i 0-1.
Dobra taka. A nie 1-0?
No.
Hehehe.
<laughs>
Blue. Aha. Aj.
Nie. No, to ryłko, no.
O. 25 punktów. Chyba wyłączam nagrywanie.
<laughs> Ogram ich tu powolutku.
Mhm. Ach, są problemy ewidentne tutaj. Loader.
Palą tu, chodzi jeden.
Short, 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 short.
God damn it, nie chcę ginąć. No. Głuptok.
Ładnie.
Dobrze. Dobrze.
Wyprzedziłem cię, Jajkub. Jak się z tym czujesz?
Jak to zrobiłeś?
No tak. Dokładnie tak.
Jak ty mogłeś?
Tak jak Pan Jezus powiedział.
Mhm, 19.
Dokładnie tak.
19 pointów.
Wszystko się mieści.
To się mieści. Dobrze, dobrze. Ja to sobie zapamiętam. Będzie ci to pamiętane. Ja tu już będę zabijał.
Mhm.
Kurwa.
Mhm.
Nowa WP jest. Czemu ja muszę tak robić? Ups. Ups. UW Master.
O.
Chodź Sevena sobie zagram w sumie. Może coś ustrzelam. Może coś usrom.
To, żem rzucił
Ojejku.
A żem rzucił najdzioszka pięknego.
Ziożka mówi tutaj.
O.
O, jaka głowa. Hold on, man.
O,
Ja jedyneczkę wbiłem tylko.
jedyneczka, jedyneczka.
No, ale u nich też jest takich dwóch, co ukradli księżyc, tak.
Ale.
Pal, pal. Ładnie tam spaliłeś głęboko.
Mhm.
No kurde, gdzie ta wupa?
No, permidzie jest. Nic nie grom.
Ja jestem upośledzony, nie?
<laughs> Nie widziałem.
A, to dla mnie. Mundo goes where he please. Ty. Ała.
<laughs>
Moje wszystko. 9. Ej, 2 HP mi wziąłeś? Jak?
Co?
No.
Headshota dostałeś, wiesz?
Ciekawe. No patrz. O.
Aha.
No nie. <laughs> Nie potrafię trafić teraz. Z niczego, nikogo.
Spoko, ja mam 1.8.
O nie. Co my gramy?
Konektor.
No nie.
A nie nagrywam tego, nie chce mi się. Nieładna gra, nie podoba mi się.